Korona ścieżka w niedzielę wieczorem po 19, dokładnie tydzień przed 3 sierpnia, przed chojeńską edycją Ligi Zachodniej MTB. Jedziemy najciekawszym odcinkiem najdłuższego singla, prawie 5-kilometrowego, w którym pojedzie Mega na niepowtarzalnej trasie. Takie jak tutaj widzicie, całkowicie naturalne ścieżki, trawersy wydeptane przez zwierzynę, odnalezione, wytyczone przez miejscowego oblatywacza. Tu mieliśmy epizod, ktoś zerwał 7 strzałek pod rząd. Pewnie jakiś grzybiarz myślał, że strzałki prowadzą do jego miejsca prawdziwkowego, ale uzupełniliśmy po zgłoszeniu zawodników objeżdżających trasę. Bardzo dziękujemy za czujność. To przecinamy drogę ukosem. Trzeba cały czas kierować się strzałkami i wjeżdżamy na ciąg dalszy korona ścieżki. Ona generalnie idzie w dół, ale pomyliłby się ten, kto sądziłby, że to jest ciągły zjazd. Niektórzy się śmieją, że przez te 4-5 kilometrów nawet nie ma kiedy spojrzeć na bidon, nie mówiąc o tym, żeby się napić. Hopa! I znowu kawałek podjazdu. <clears throat> Ta ścieżka generalnie wije się wzdłuż asfaltu prowadzącego z Chojny przez Krzymów do miejscowości Piasek. Droga przecina wał wzgórz morenowych zwanych wzgórzami albo Karpatami Krzymowskimi. Tu trochę poszerzyliśmy ścieżkę za zgodą miejscowego leśniczego, żeby było bezpieczniej, ale i tak trzeba zachować czujność. Są takie miejsca jak tu, że kierownica ledwo się mieści.
Wesło w tej chwili. Jedzie się dużo lepiej niż poprzednio, kiedy nagrywałem filmik z tego odcinka. I tu zaczyna się stromy, sztywny podjazd. Jak ja to mówię, rachunek za wcześniejsze zjazdy. Ale Korona ścieżka ciągnie się jeszcze sporo dalej. Ważne, że jest twardo. Ta wierzchnia warstwa nie została jeszcze zryta oponami, więc można jechać. O, miejscami piach się przewija. Kolejna góreczka, kolejny szczyt. Widzicie mnóstwo mrowisk, zdrowy, różnorodny las. Tu zjeżdżałem przez Daglezję, przepięknie pachnie. Profil mógłby być lepszy. Przecinamy ukosem drogę i bardzo ostro w lewo, wyrzucającym zakrętem. I dalej singlem przez Borówę. Za chwilę będziemy na tej oto góreczce dębowej. Będziemy ją trawersować. Na wprost byłoby chyba nawet dla hartów z czołówki generalki za ciężko. Patrząc na te trawersy, warto dopasować ciśnienie, nie nabijać za dużo, tym bardziej, że w lesie miejscami jest miękko.
Już prawie jesteśmy na szczycie. Tu niestety pod słońce, ale jedziemy dokładnie na zachód. A jest 19:30. To jest przedostatnia górka Korona Ścieżki. Za chwilę stromo zjedziemy w dół i kierujemy się na kolejną, ostatnią górkę, tą, którą widać na Korona Ścieżce. Ale żeby tam dojechać, jeszcze jeden wąwóz przed nami. I tu od razu ostro w prawo. I powoli pniemy się na ostatnią górkę na tym prawie 5-kilometrowym singlu, którego my nazywamy Korona Ścieżką. Łatwo się domyślić, skąd nazwa. Tu miejscowy oblatywacz się zlitował i wygrabił lekko w prawo, żeby choć parę obrotów korbą oszczędzić. Jesteśmy na kolejnym dębowym grzbiecie.
W którym pniemy się na sam szczyt po to, żeby od południowej strony zjechać takim piaszczystym trawersem w drogę leśną, która doprowadzi nas do części trasy położonej przy miejscowości Raduń, najbliżej Odry. Tu jesteśmy już na szczycie i w lewo. Tu jest trochę piachu, trzeba uważać. I tym sposobem zjechaliśmy całą Korona Ścieżką. Teraz drogami leśnymi kierujemy się do kolejnych singli położonych ponad miejscowością Raduń.